Czy pierwszego listopada trzeba iść do kościoła? Wszystko, co musisz wiedzieć o Wszystkich Świętych. pierwszego listopada. Dzień zadumy, zapach palonych zniczy i chryzantem. Miliony z nas odwiedzają groby bliskich, ale pośród tej pięknej tradycji pojawia się pytanie, a co z kościołem? Czy tego dnia udział we mszy świętej jest obowiązkowy? Zostańcie ze mną, a wyjaśnię wszystko w prosty sposób. Zanim odpowiemy na to pytanie, przypomnijmy sobie, czym właściwie jest uroczystość Wszystkich Świętych. To radosny dzień, w którym Kościół wspomina nie tylko tych oficjalnie ogłosionych świętymi, ale absolutnie wszystkich, którzy osiągnęli zbawienie i są już w niebie. To hołd dla niezliczonej rzeszy anonimowych, dobrych ludzi. Przejdźmy do sedna. Czy pierwszego listopada trzeba iść do kościoła? Odpowiedź brzmi tak. Dla katolików uroczystość Wszystkich Świętych jest jednym ze świąt nakazanych. Oznacza to, że uczestnictwo we mszy świętej jest tego dnia obowiązkiem. Sama modlitwa przy grobie czy zapalenie znicza, choć bardzo ważne, nie wystarczą, by ten obowiązek spełnić. Co jednak, gdy brakuje czasu? Wiele osób staje przed dylematem – cmentarz czy kościół? Zgodnie z nauką Kościoła priorytetem jest udział w liturgii. Na szczęście, aby to ułatwić, na wielu cmentarzach organizowane są tego dnia dodatkowe msze święte. Warto sprawdzić harmonogram swojej parafii. Jest jeszcze jedno, bardzo praktyczne rozwiązanie, o którym nie każdy wie. Obowiązek uczestnictwa we mszy można spełnić również dzień wcześniej. Zgodnie z prawem kanonicznym, udział w wieczornej mszy świętej trzydziestego pierwszego października jest równoznaczny z udziałem w liturgii w sam dzień uroczystości. To świetna opcja, by spokojnie wszystko pogodzić. Podsumowując, tak, pierwszego listopada katolicy mają obowiązek uczestniczyć we mszy świętej. Można to zrobić w kościele, na cmentarzu, a nawet wieczorem dzień wcześniej. Mam nadzieję, że to wyjaśnienie było pomocne. Czy wiedzieliście o możliwości udziału we mszy trzydziestego pierwszego października? Dajcie znać w komentarzach. Jeśli ten film okazał się wartościowy, proszę zasubskrybujcie kanał po więcej takich treści.